No to dobry den! Dzisiaj będzie taki mały czeski odcinek. Właśnie przekraczam granicę z Czechami w Cieszynie. O, właśnie. No i dzisiaj mam zamiar odwiedzić czeskie Morawy. A to z tego względu, że bardzo mi się podobają te tereny, przynajmniej z tego, co widziałem we filmie Młode Wino albo Dwa Młode Wina. Jeżeli ktoś nie oglądał, bardzo fajna komedia, to polecam obejrzeć. No i tak tamte miejsca mi się, że tak powiem, spodobały, wiecie, wizualnie. No a że do Czech mam dosyć blisko, chociaż same czeskie Morawy są około 250 do 300 km ode mnie. No więc kawałek drogi jest, ale mam nadzieję, że będzie warto. No i mam nadzieję, że do tych wszystkich miejsc, które sobie zaplanowałem, uda mi się dojechać, zobaczyć i wam też coś pokazać po prostu z tego.
To między innymi właśnie jedna z atrakcji, w sensie jedno miejsce filmowe, czyli te piwniczki winne. Kurczę, fajnie to tu wygląda, wszystko fajny klimat. Nie chcę tu ludziom za bardzo przeszkadzać, także po cichutku, ale stąd uciekam. Aha, no i wiadomo, że te czeskie Morawy, no to słyną właśnie z winnic, z wina i tak dalej. No i ten film, o którym mówiłem na początku, wiadomo też oczywiście, kręci się wokół wina. No klimat tu jest naprawdę fajny. Taki wioskowy, ale z winogronami w tle. Tutaj widzimy kolejną atrakcję z filmu, która się tam chyba pojawiała więcej niż raz.
No i w ten oto sposób zajechałem aż do Austrii. To akurat nie był mój jakiś tam cel. No widoki ładne.
No i to chyba już ostatnia atrakcja, którą z filmu kojarzę, to jest właśnie ten tutaj zbiornik wodny i z tym takim kościółkiem na środku wysepki. Tak jak tam widać go w oddali. Oczywiście tam się zajechać nie da. Podpłynąć to i tak, ale podjechać niestety nie. No to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą wycieczkę na te czeskie Morawy. Wiadomo, że fajnie byłoby się tu wybrać na trochę dłużej, z paczką znajomych najlepiej, albo z rodziną. I też oczywiście skosztować tego, można powiedzieć, słynnego młodego wina, które jest zazwyczaj około września dostępne, bo to jest po prostu takie młodziutkie, ze świeżo zebranych winogron. Ale z tego co widziałem, tu przy drodze gdzieniegdzie były tabliczki, że burciak sprzedają i to właśnie chyba u nich się nazywa burciak. Cena tam była, zdaje się, o ile się nie mylę, 60 koron za litr. No to to jest no śmieszna cena, nie? No to kończę ten odcinek. No to już się zbliżam do granicy czesko-polskiej. Łącznie jak już dojadę do domu, to ta wycieczka wyniesie około 600 km. No, czyli jak na moje tutaj standardy czasowo możliwościowe, to niezły wynik. Chyba nawet mogę powiedzieć, że mój osobisty rekord, jeżeli chodzi o dystans w jednym dniu. Także tym oto remontowym, pięknym akcentem, Czesi też na potęgę remontują drogi. No, żegnam się z wami, mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku, a tymczasem pozdrawiam, do zobaczenia, hej!